Siemano, witam Was bardzo serdecznie, jesteśmy na Hellcase'ie, mamy 330 dolarów. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będziemy sobie testować skrzyneczkę za 3 dolarki, ale zanim to oczywiście pamiętajcie, tutaj zakładeczka refill, kodzik HEZIK, macie plus 10% przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z pierwszej linki w opisie, czyli wpłacając tą stóweczkę macie 10 dolarków w gratisie, więc myślę, że spoko. Wiele metod płatności z skinkami, bliczkiem, kartą, screenem, krypto, no co tylko chcecie, jest dla Was dostępne. Zakładeczka, moi drodzy, tutaj Daily Free, możecie sobie codziennie odbierać właśnie darmową skrzyneczkę, a jedyne co trzeba zrobić, no to właśnie tutaj zmienić awatarek, ewentualnie doładować sobie 5 dolarków w przeciągu 30 dni. Aktualnie ja tych bonusów nie spełniam, więc w tym wypadku tego nie zrobię. No ale trzeba to, jak doładuję, no to oczywiście jak najbardziej to zrobimy. Przy okazji jeszcze macie chyba ostatnie dni giveawaya, albo już on się skończył, a nie, teraz jest kolejny, kurde. Nie nadążyłem, już w sumie zapomniałem, że tamten się skończył, a to już kolejny się zaczyna, więc macie od razu kolejny giveaway, więc możecie sobie dołączyć 12 dni do końca, kolejne fajne nowe nagrody, więc myślę, że warto sobie skorzystać. Oczywiście, moi drodzy, jeszcze z takich ważnych rzeczy, no to pamiętajcie, że macie codzienne konkursy, ten jest zawsze za darmo, więc oczywiście jak za darmo, to warto do niego dołączyć. Jedno kliknięcie i jesteście. To są oczywiście za doładowanie, czy tam premium giveaway, czy właśnie giveaway od użytkowników, nie? Dobra, moi drodzy, my myślę, że możemy zacząć otwierać. No ogólnie otworzymy sobie 100 skrzyneczek, więc nawet ponad 100, dokładnie 110, nawet 111, jakbyśmy chcieli tak dokładnie liczyć, więc zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, czy no, ta skrzyneczka jako taka odda. No tu nie powiem, no na przykład taka AWP Neon Noir, myślę, że jak najbardziej spoko, czy nawet właśnie ten USP, którego w ogóle nie znam, jakby nie patrzeć. Ok, 9 dolarków na starcie, ale co to jest w ogóle za USP? Bo w ogóle nie wiem, chyba to jest ten nowy, z tej nowej skrzyneczki, tak przypuszczam, bo nigdy wcześniej się z nim nie spotkałem, więc najprawdopodobniej tak będzie, bo inaczej innej opcji tutaj no nie widzę, no nie? Dobra, mamy tu famasiki, te famasiki to też w sumie nie są jakieś mega drogie, no ale teoretycznie są czerwone, nie? Okej, 10 dolarków, więc no delikatnie nam brakuje, żebyśmy mieli tutaj zwrot, no ale zobaczymy jeszcze na spokojnie. Okej, ta neo, no ta AWP tutaj co z boku to mogłaby być, mogłaby polecieć, ale niestety zabrakło delikatnie. A już myślałem, że w sumie poleci, no bo bardzo blisko było, no ale niestety jak sami widzicie, no nie do końca to poszło po naszej myśli, ale to na spokojnie jeszcze jest szansa, żeby ją zdobyć. Dopiero wydaliśmy tam te 50 dolarków, troszeczkę z hakiem, więc no jeszcze nam trochę tych skrzynek zostało, jakby nie patrzeć, więc mam taką nadzieję, że okej, a ten Glock to nie jest czasem coś więcej warty? Nie, to jest nie, wydawało mi się jakoś tak.
No, niestety, ale się przeliczyłem. Jeszcze tak z fajnych rzeczy, które tutaj możemy dostać, no to chyba ten gloczek, tutaj właśnie ten i w sumie tego digielka, no i Noir, no i to AWP, nie? No to są takie itemy, które no powiedzmy, no czy to też zależy, no bo przypuszczam, że ten gloczek też w słabym stanie nam tego nie zwróci, znaczy zwróci nam ogólnie jedną skrzynkę, nie? Ale żeby na przykład zrobić jakiś mega profit, to też nie jest to tak za bardzo proste w tym wypadku. Okej, mamy emeczkę, no to tak, no nie najlepiej, nie najgorzej, no tak powiedzmy, okej, mamy AWP-kę, mogły być dwie, ale nie jest wcale źle, AWP jedna to już jest super. Okej, 57 dolarków to według mnie jest jak najbardziej luksus. Z tej skrzyneczki bomba, szczerze mówiąc. I to jest chyba najlepszy drop, jeżeli chodzi o tą AWP, bo nie widzę tutaj żadnej innej lepszej. Jest jedynie Battle Scarred StatTrak, a co nie powiem, też moglibyśmy ją jeszcze raz dostać, nie? Na przykład tą AWP, czy nawet tą gorszym stanie, czy w ogóle bez StatTraka, bo najgorszy stan tam powiedzmy to kosztuje 25 dolarków, więc 25 dolarków przygarnąć jeszcze dodatkowo to wcale nie jest źle, no nie? Więc no tak by było dobrze, gdyby jeszcze faktycznie ta AWP raz poleciała, a może nie raz, a może dwa, no ale to zobaczymy. Szansa nie jest jakaś tragiczna na nią, więc liczę, że faktycznie się to uda i jakoś nam to poleci w miarę. Dobra, jest Galilek, graffiti. Graffiti to takie niby dobrze, niby źle, niby takie nie najtańsze, ale jednak nie najdroższe, no takie tak strasznie pomiędzy są. Ten gloczek Water Elemental jeszcze mógłby nam polecieć w sumie też spoko w miarę. Chociaż też w słabym stanie to <laughs> też jakiś wow nie jest, bo kosztuje 4 dolarki. No ale na przykład tutaj w Factory New StatTraku no już brzmi całkiem nieźle, bo 58 dolarków, więc no takiego gloczka chętnie bym sobie przygarnął. No i dobra, lecimy. No w sumie już jesteśmy ponad połowę skrzynek wydaliśmy, więc no już zostało nam mniej niż więcej, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to tutaj jeszcze nam da. Oby coś fajnego jeszcze. A właściwie to ten USP, tak patrzę na niego i nie powiem, chciałbym go dostać, aczkolwiek szansa, jeżeli chodzi o tego USP-ka, no to jest tutaj najmniejsza, nie? Ale okej, mamy tutaj w ogóle Galilka 11 dolarków, spoko, w StatTraku poleciał, więc dlatego nam się to zwróciło, bo tak gdyby nie StatTrak, to raczej ciężko, bardzo ciężko, chyba że Factory New, chociaż nie wiem, chyba nawet Factory New nie kosztuje wcale wiele, no ale dobra. 13 dolarków, ok, kolejne 15 wydajemy, 80 nam zostało jeszcze, więc też nie za wiele. I moi drodzy, tutaj Famasik z takich chyba raczej lepszych, reszta tak średnio.
8 dolarków, no i co? Zbliżamy się ku końcowi. Ciekawe, jak tam wygląda nasza sytuacja w ekwipunku. <laughs> Ile tam mamy, nie? Bo w sumie oprócz tej AWP, to tak szczerze mówiąc, to nic takiego wow nam nie poleciało, więc tutaj dobre pytanie, jak to tam wygląda, nie? Czy to faktycznie coś tam w miarę, czy tak będziemy bardziej słabiej na to patrzeć? No zobaczymy, bardzo jestem ciekawy, ale już ostatnie w sumie 3 razy po 5 skrzyneczek i będzie końcóweczka, moi drodzy, końcóweczka. No ten gloczek mógł tu jak najbardziej polecieć, ale niestety przeleciał. No 10 dolarków to tak średnio, ale ogólnie dużo nam waluty dzisiaj zebraliśmy, no bo w sumie to jest 33% szans na walutę, więc to nie jest źle. Okej, mamy gloczka, więc coś lepszego. Zobaczymy, jaki stan, chociaż widzę chyba obdrapany. Nie, field tested 12 dolarków, spoko, spoko, tak, jak najbardziej spoko. No i ostatni raz, moi drodzy, ostatni raz i cóż tu na samym ostatnim razie będzie? No nic super, no nie ma tutaj żadnych takich fajnych skinów. I moi drodzy, kosztuje to 9 dolarków. Dobra, zobaczmy w ogóle, jak to wygląda. Ile tu mamy? 278. No to no nie można powiedzieć, że jest jakiś wielki szał, no ale zawsze coś mamy. Dobra, przejdźmy sobie do evenciku. W evenciku, no to wiadomo, strona główna, to możecie sobie odbierać właśnie walutę za wpłatę, czyli jak płacicie sobie ponad 500 dolarków, no to możecie odebrać te wszystkie właśnie waluty, więc tam się uzbiera około 650, coś takiego, już nie pamiętam dokładnie, ale na pewno te 600 będziecie mieli. To jest Event Wheel, no to wiadomo, dodajemy sobie takie niki, maksymalnie 25 i najpierw jest losowany item, a potem osoba, która go zgarnia i to jest tam co 10 minut. Aktualnie jeszcze nie wystartował ten licznik czasu, no ale to chyba musi być jakaś, no 4 osoby muszą być minimum. No i tu jest po prostu topka, wiadomo, wpłacamy sobie tutaj walutę i następnie jesteśmy w rankingu, nie? No i wiadomo, czym wyższe miejsce, tym lepszy skinek możecie sobie zgarnąć. To jest Faceit, możecie sobie zgarnąć różne nagrody. Aktualnie no, cała kurde pula pieniędzy jest ponad 12,5 tysiąca dolarów, więc spoko. Kolejną rzeczą jest oczywiście Skin Generator, no to macie tutaj 50, powiedzmy, dajemy sobie i wygenerujemy naszego skinka, a dostajemy w tym wypadku, moi drodzy, skina za dolarka 30. I moi drodzy, tutaj Event Store, no to wiadomo, prosta sprawa, możecie sobie tutaj kupić Hellcase Balance za właśnie walutę, czy właśnie jakiegoś skinka, czy właśnie skrzyneczki, no na przykład możemy sobie kupić tą za 17 właśnie waluty i zobaczmy, coż tutaj dostaniemy za tyle. No jest to 5-7, 5-7 raczej to nie jest zbyt drogi, bo to jest tani size 5-7, no 8 centów, no. No i dobra, moi drodzy, w sumie to teraz jakieś kontrakciki pasowałoby zrobić, chociaż na pewno nie zrobimy z wszystkich skinów, bo no po prostu bez sensu. 14 dolarków wydajemy, zrobimy sobie tam 2, 3, ok, dostaliśmy więcej, więc spoko. Kolejne tutaj, to już 18 dolarków.
Nie no, to jest spoko na wymienienie skinów, na przykład ten easy tryb, bo jakby tutaj dużo nie stracimy i też dużo nie wygramy, to jest to bardzo bezpieczne po prostu według mnie, nie? No jak wydajemy 16,40, to zazwyczaj jest tak pomiędzy tym, no akurat teraz poleciało mniej, ale zaraz by poleciało więcej, nie? Więc to tam na luzie. No i teraz, moi drodzy, zaraz sobie przejdziemy może jakąś case batelkę, nie? 16 dolarków, nie wiem w sumie ile wydaliśmy, ale dobra, mniejsza w to, sprzedajemy sobie coś, jakąś case batelkę jak najbardziej trzeba sobie zrobić, nie? Jakąś mniejszą czy większą, nie no, większą na pewno nie, ale <laughs> za 50 dolarków, no to też taka, myślę, że dość przyjemna będzie. Czy ktoś tutaj ma coś takiego? Nie, myślę, że sobie sami zrobimy. No to jak sami sobie zrobimy, no to nie wiem, powiedzmy tutaj, kurczę, 50 dolarków to nie jest wcale mało, więc zróbmy tak, raz, dwa, trzy, cztery, mamy 37, weź dodajmy jeszcze to, mamy 48 i dodajmy coś tańszego, na przykład na sam koniec już, nie, na przykład kapsułka, to i jeszcze to. No i idealnie. Dobra, spróbujmy, zobaczmy, może akurat uda się wygrać 52 dolarki, no to tak, no nie mało, nie? Chyba raczej sobie o, jednak ktoś dołączył. Już miałem ochotę kliknąć na bota, ale bardzo miło, bardzo miło. Przynajmniej z jakimś użytkownikiem sobie tutaj popykamy. No i oczywiście miło byłoby to wygrać, nie? Proste i logiczne, ok. Jak na razie przegrywamy, no ale to wiecie, to nie ma co tutaj zapeszać. Jeszcze wiele rzeczy się tutaj może zdarzyć. Jeszcze na początek no to są te najtańsze skrzynie. Potem lecimy oczywiście do tych coraz droższych, więc te najdroższe są, no wiadomo, najważniejsze w sumie to chyba już. Nie, to jeszcze jest ta tańsza? Nie, nie wiem. Ale dostaliśmy bardzo podobne skiny. Na razie i tak przegrywam. Ok, Fever Dream. Ok, 10 dolarków, spoko. Więc to dla nas aktualnie. Tutaj to nie wiem, ale tu... O, patrzcie, 24 dolarki. Miło, miło, nie powiem, że nie. Chociaż wiadomo, żebyśmy teraz to czasem nie przegrali. Ok, 5 dolarków jeszcze wpadło. No i ostatnia skrzynia. Nie, no raczej chyba ciężko, żebyśmy to przegrali. Nie, no spoko, powiem wam, że bardzo ładnie nam to poleciało. 89 dolarków wygraliśmy. Miło, miło, bardzo miło. Miłe zaskoczenie. No i moi drodzy, ostatecznie wyszliśmy całkiem spoko, myślę. 315 dolarków. No, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnego. Siemano.